Żyłem według zaleceń Hubermana przez trzy lata. Za każdym razem po przesłuchaniu jego podcastu czułem się jak mądry człowiek i wprowadzałem do swojego życia jakąś zmianę i wiele z nich naprawdę diametralnie poprawiło jakość mojego życia i używam ich do dziś. Część z nich porzuciłem, gdy nie widziałem żadnych efektów i w tym filmie przedstawię Wam te najpopularniejsze. Jeśli nie wiecie, kto to, Andrew Huberman to neurobiolog ze Stanforda, który ma świetnej jakości i bardzo popularny podcast o zdrowiu i poprawie codziennego życia.
I'm Andrew Huberman, and I am a professor of neurobiology and ophthalmology at Stanford School of Medicine and Hopkins, where we discuss science and science-based tools for everyday life.
Huberman stosuje i poleca intermittent fasting, czyli post przerywany, który jest typem postu, który stosujemy codziennie przez około dwanaście szesnaście godzin. Ma to na celu poprawę snu i poprawę skupienia nad ranem, a także może powodować szybszą redukcję tkanki tłuszczowej, oczywiście pod warunkiem bycia w deficycie kalorycznym. Wiele osób, takie jak Andrew, po prostu omija śniadanie i spożywa pierwszy posiłek około jedenastej. Dla mnie to jednak wykluczone, bo często robię intensywny trening nad ranem i w takich przypadkach nie jest to zalecane. Ja zazwyczaj spożywam ostatni posiłek na minimum trzy godziny przed pójściem spać, czyli zazwyczaj przed dwudziestą i śniadanie jem dopiero po dziewiątej, co daje mi około trzynastu godzin postu. Jeśli chodzi o sen, to zauważyłem dużą jego poprawę. Jeśli nie jem posiłków na przynajmniej kilka godzin przed pójściem spać, moja jakość snu jest lepsza, mój czas zasypiania krótszy i generalnie też czuję się lepiej i bardziej wypoczęty. I analizując dane z moich urządzeń, zauważyłem, że poziom stresu i tętno spoczynkowe po późnym posiłku jest nieco wyższe w pierwszych częściach snu. Natomiast jeśli chodzi o poprawę skupienia nad ranem, to w moim przypadku nie zauważyłem żadnej różnicy, czy spożywam śniadanie od razu po wstaniu, czy trzy cztery godziny później. Wydaje mi się, że jest dokładnie tak samo, także musicie sprawdzić to na sobie. Ale jest to bardzo fajny sposób także na ograniczanie spożywania kalorii, czego ja osobiście nie chcę, bo mam większy problem z przejedzeniem odpowiedniej ilości kalorii. Natomiast dla wielu osób możecie to sprawdzić. Oraz pomaga to jeść bardziej regularne posiłki, bo śniadanie wtedy zazwyczaj wychodzi mi mniej więcej o tej samej godzinie i kolacja również. Dzięki temu nasz organizm funkcjonuje trochę lepiej i nasz rytm dobowy jest bardziej ustabilizowany, co ogólnie przyczynia się do lepszego samopoczucia i lepszego funkcjonowania naszego organizmu. Drugi punkt to picie dużej ilości wody nad ranem i w pierwszej części dnia, ale ograniczanie jej spożycia wieczorem. Miałem kiedyś spory problem ze wstawaniem w nocy na siku i Andy Galpin w podcaście Hubermana powiedział kiedyś, że bardzo łatwo jest tego uniknąć, a wystarczy ograniczyć ilość i tempo spożywania wody już na trzy godziny przed pójściem spać. Dlatego teraz rano i w ciągu dnia spożywam wodę dużymi łykami i zawsze staram się iść na trening już dobrze nawodnionym, a ograniczam jej ilość i tempo picia wieczorem, bo pijam tylko takie małe łyczki i od tak przestałem wstawać w nocy na siku. A mój poziom nawodnienia w ciągu dnia jest teraz lepszy. Huberman czeka też ze spożyciem kofeiny nawet do dwóch godzin po przebudzeniu. Głównie w celu uniknięcia spadku energii w środku dnia, który jest spowodowany rozpadem połowicznym kofeiny po około pięciu sześciu godzinach, a podobno opóźniając to spożycie kofeiny do około dwóch godzin możemy go uniknąć. Ja osobiście tego w ogóle nie zauważyłem, czy piję kawkę Godzinę po przebudzeniu, czy dwie, czy trzy, mój poziom energii w ciągu dnia i tak jest podobny, ale możecie sprawdzić to na sobie. Oraz jako że poziom kortyzolu naturalnie nad ranem jest wysoki, to nie ma sensu go jeszcze wzmagać kofeiną i dać naszemu organizmowi naturalnie się obudzić, a nie używając tego wspomagaczy. I jeśli już macie problem ze wstaniem bez kawy, to może znaczyć, że już zaburzyliście sobie ten rytm okołodobowy i produkcję kortyzolu. Dlatego w takim wypadku szczególnie warto było jednak opóźnić to przyjęcie kofeiny do dwóch godzin. W moim przypadku nie zauważyłem żadnej różnicy z funkcjonowaniem mojego organizmu, także wszystko na pewno jest indywidualne i musicie sprawdzić to na sobie. W przypadku osób ze zdrową dietą, jedzących mało przetworzonych produktów i aktywnych fizycznie, możemy się spotkać z niedoborem sodu w diecie. Dlatego Huberman zaleca spożycie całej szklanki wody z solą po przebudzeniu, jako że po nocy nie pijąc przez długi czas jesteśmy odwodnieni, a niedobór sodu negatywnie wpływa na nasze samopoczucie i wyniki kognitywne oraz wysiłkowe. Większość Polaków spożywa jednak nadmiar sodu, także miejcie to na uwadze. Jeśli w waszym życiu jest dużo przetworzonych produktów i mało aktywności, to absolutnie nie polecam zwiększać podaży sodu. Ja robię to tylko w dni upalne i wzmożonej aktywności. I aby stwierdzić, czy jest wam to potrzebne, oczywiście warto badać poziom sodu we krwi, ale także przy aktywności fizycznej zwróćcie uwagę na to, jak dużo białych śladów zostaje na waszych opaskach czy frotkach po aktywności, bo niektórzy ludzie wypacają bardzo dużo sodu wraz z potem, a niektórzy prawie wcale, także warto zwrócić na to uwagę. I oczywiście najlepiej by było nad ranem uzupełniać wszystkie elektrolity, a nie sam sód, bo to jest tylko jeden z nich, ale zwykła sól, którą wszyscy mają, jest po prostu fajnym zamiennikiem i takim łatwym dodatkiem. Ale jak pewnie możecie sobie wyobrazić, woda z solą nie jest zbyt smaczna. Nie. Następnie to sunlight exposure. Zacząłem wystawiać się na światło słoneczne rano już jakieś trzy lata temu i od tego czasu robię to codziennie aż do dzisiaj. Jest to absolutny game changer dla snu, poziomu energii w ciągu dnia i dla mnie także poziomu szczęścia. Światło słoneczne daje informacje do naszego mózgu poprzez oczy, zwiększając poziom kortyzolu i stopując produkcję melatoniny. Dzięki temu nasz organizm wie, że zaczął się dzień. Z kolei ograniczanie światła wieczorem, stosując tylko delikatne lampki, najlepiej w ciepłych kolorach lub świeczki, powoduje zwiększoną produkcję melatoniny, która nadbudowuje się od momentu zmniejszenia światła w naszym otoczeniu i dzięki temu jesteśmy bardziej senni, a także powoduje zmniejszone wydzielanie kortyzolu i łatwiej nam się dzięki temu zasypia. I spędzając po przebudzeniu zaledwie dziesięć minut dziennie na balkonie, przy otwartym oknie lub najlepiej na spacerze, zanim weźmie się jeszcze do ręki telefon, pozwoli zacząć dzień spokojnie, nie będąc przytłoczonym i bez natłoku myśli. I zaleca się pięć do dziesięciu minut w słoneczny dzień i dziesięć do dwudziestu minut w pochmurny.
A jeśli wstajecie zanim wzejdzie słońce, to włączyć jak najjaśniejsze światło w domu. Jeśli mielibyście wyciągnąć z tego filmu tylko jedną rzecz, to najbardziej polecam właśnie tą. Jest on też mocnym propagatorem ekspozycji na zimno, bo wchodząc do zimnej wody nad ranem od razu podnosimy swój poziom kortyzolu, czyli łatwiej się budzimy, a także wychodząc z zimnej wody nasz organizm sam się ogrzewa, czyli podnosimy swoją temperaturę i zgrywa się to z naszym rytmem dobowym, bo żeby się obudzić, musimy trochę podnieść swoją temperaturę i dzięki temu też powinno nam się łatwiej zasypiać i ma to szereg korzyści zdrowotnych, dla mnie w szczególności psychologicznych, bo wejście do takiej zimnej wody z własnej woli jest takie motywujące, czujemy się po tym naprawdę bardzo dobrze, że robimy coś dobrego dla siebie, co jest trudne. Podobno ma to również pomagać nam w sytuacjach stresowych, życiowych, bo jeśli sami wystawiamy się na taką sytuację stresową, czyli wejście do zimnej wody i kontrolujemy nasze ciało, to wtedy łatwiej nam się też funkcjonuje w takich niezależnych od nas sytuacjach stresowych. I podobno również taki zimny prysznic nad ranem może podnieść nasz poziom dopaminy nawet przez cztery godziny po wyjściu z niego. Dlatego fajnie jest to robić. Ja nie praktykuję tego codziennie, chociaż miałem na to swoją fazę i robiłem to codziennie, maksymalnie przez trzy tygodnie. To wciąż zdarza mi się zrobić taki zimny prysznic raz na około dwa trzy tygodnie i jest to wciąż bardzo przyjemne uczucie, ale jednak nie uważam, że tak dużo korzyści zdrowotnych daje robienie tego codziennie. Oprócz nieprzyjemnej ekspozycji na zimno, Huberman propaguje też przyjemną ekspozycję na ciepło, czy to gorący prysznic, jacuzzi czy sauna i tą właśnie używaną wieczorem, bo wtedy również współgra z naszym rytmem dobowym, bo wchodząc do takiego ciepłego, nasz organizm się ociepla, ale potem się ochładza, a nasz organizm, aby zasnąć, musi obniżyć swoją temperaturę o około jeden stopień, bo inaczej w ogóle nie zaśniemy. Bardzo polecam zrobić sobie taki gorący prysznic na około godzinę przed pójściem spać. Na pewno robiliście i wiecie, że jest to bardzo przyjemne, sypia się potem jakoś łatwiej. Praktykuję to często i również bardzo polecam. Dodatkowo taka ekspozycja na ciepło, na przykład w saunie, będzie pobudzać nawet szesnastokrotnie nasz hormon wzrostu, dzięki czemu będziemy się lepiej regenerować po treningu. Physiological sigh to technika oddechowa, którą badał sam Huberman i pozwala ona na szybkie odstresowanie się. Wygląda tak. Bierzemy głęboki wdech i potem dopychamy płuca jeszcze jednym wdechem i powoli wypuszczamy powietrze. Jest to imitacja tego, co robimy w momentach przerażenia, szlochając, i naturalnie pozwala ona nam się uspokoić. Już jeden taki wdech pozwala na redukcję stresu, a robienie tego długoterminowo ma wpływ na długotrwałą redukcję stresu. Sam używam pojedynczego wdechu w sytuacjach stresowych i rzeczywiście pomaga. Natomiast robiąc to przez dłuższy czas, na przykład po treningu, nie widzę zbyt dużo pozytywnych efektów, bo szczerze mówiąc wydaje mi się, że nawet mam trochę podwyższone tempo, gdy to robię i w takim wydaniu mi się nie sprawdza. Wtedy wolę robić oddechy, które są czterosekundowym wdechem i ośmiosekundowym wydechem. To działa dla mnie trochę lepiej. Non-sleep deep rest lub yoga nidra jest to forma głębokiego odpoczynku podobna do snu.
Łączy ze sobą techniki oddechowe i skan całego ciała i jest ekstremalnie relaksująca. Odkąd pierwszy raz tego spróbowałem, robię to regularnie do dzisiaj, bo z drzemkami miałem pewien problem, że nie zawsze udawało mi się zasnąć, a czasem jak zasnąłem, to spałem po godzinę i budziłem się jeszcze bardziej zmęczony. A z jogą nidrą tak nie mam, zazwyczaj po dwudziestominutowej sesji, bo takie u mnie sprawdzają najlepiej, a są od dziesięciu do trzydziestu minut i podlinkuję Wam te, które są moje ulubione, a możecie znaleźć też pewnie coś dla siebie i po polsku, bo te akurat są po angielsku. I naprawdę przy niczym nie relaksuję się bardziej niż przy tym, także bardzo polecam sobie sprawdzić, jak następnym razem będziecie mieli spadek energii w ciągu dnia. Huberman zaleca aktywność fizyczną minimum sześć razy w tygodniu i w tym zarówno trening siłowy, jak i cardio, które w głównej mierze jest w drugiej strefie tętna.
Jako jedną z tych aktywności Huberman co tydzień uprawia rucking, czyli chodzenie w naturze z ciężkim plecakiem. Jest to dodatkowe obciążenie naszego zwykłego chodzenia, dlatego jest to już aktywność w drugiej strefie tętna. I zaleca to robić w naturze, bo wtedy nie dość, że mamy światło słoneczne, które jest bardzo zdrowe dla naszych oczu i rytmu dobowego. Dodatkowo jesteśmy w naturze, co działa na nas uspokajająco i generalnie takie chodzenie w naturze ma po prostu szereg korzyści zdrowotnych, także zalecane jest to robić jak najczęściej. Huberman mówi, że robi to co tydzień. Ja akurat teraz mieszkam w Hiszpanii, więc staram się to robić też jak najczęściej i jest naprawdę genialne i człowiek na cały tydzień potem czuje się świetnie, nawet jak jest to chwila przebywania w naturze, to jest naprawdę super sprawa i bardzo polecam, jeśli macie taką możliwość, to robić to jak najczęściej.
Zalecam robić też te treningi rano w celu poprawy snu i ustabilizowania rytmu dobowego. Daje nam to też więcej czasu na regenerację w ciągu dnia, bo robienie intensywnego treningu wieczorem może negatywnie wpływać na nasz sen i tym samym regenerację na następny dzień. Rano wyjść na trening jest też zazwyczaj łatwiej, jako że jest to pierwsza czynność w ciągu dnia, ale wiadomo, że nie każdy ma taką możliwość. Ja wciąż lubię sobie pójść na luźny rower czy porzucać do kosza blisko zachodu, za to intensywny trening zdecydowanie lepiej robi mi się rano. Także jeśli macie do zrobienia coś intensywnego, to lepiej zrobić je jak najwcześniej w ciągu dnia i nie zostawiać tego na wieczór. Albo jeśli macie na przykład tylko jeden lub dwa intensywne treningi w tygodniu, to po prostu zachować sobie je na weekend i zrobić je rano. Zrobiłem ranking, żeby to wszystko podsumować. Także numer jeden to ekspozycja na światło, zarówno wyjście rano na światło słoneczne i ograniczanie światła wieczorem. Naprawdę świetna sprawa, bardzo polecam każdemu. Numer dwa to niejedzenie przed snem. Dużo łatwiej się zasypia i dużo lepiej się śpi. Numer trzy, non-sleep deep rest lub yoga nidra. Świetna sprawa w ciągu dnia, w szczególności po porannym treningu dużo łatwiej się zregenerować i można nabrać energii na drugą część dnia. Dzięki temu mogę zrobić rano trening, zrobić yoga nidrę i potem spokojnie jeszcze popracować. Numer cztery to właśnie trening rano. Intensywny trening rano dużo lepiej robi się niż wieczorem. Numer pięć to dużo wody nad ranem i ograniczanie jej wieczorem, bo wstawanie w nocy na siku bardzo mnie męczy i dzięki temu też jestem lepiej nawodniony.
Pomiędzy, bo nie wiedziałem, jak, czy można dać temu sześć siedem, to ekspozycja na ciepło, ekspozycja na zimno. Obie rzeczy bardzo fajne, nie aż takie super jak te poprzednie, ale polecam sobie spróbować. Physiological sigh też ok, nic niesamowitego, ale czasem z tego korzystam. I rzeczy, które dla mnie nie są jakieś super, czyli opóźnianie spożycia kofeiny. W konkretnych przypadkach można, musicie sprawdzić to na sobie. Woda z solą w bardzo konkretnych przypadkach, jeśli naprawdę jecie bardzo zdrowo, to zwiększona podaż sodu może się sprawdzić, ale dla większości osób raczej się nie sprawdzi. I niejedzenie rano, dla mnie również nic ciekawego. To chyba wszystko, co było w tym filmie, także mam nadzieję, że coś wyniesiecie z tego. Koniecznie dajcie mi znać, czy korzystacie z jakiejś z jego porad i co o nich uważacie i co uważacie też o samym Hubermanie, bo według mnie bardzo fajnie, że jest wreszcie ktoś w mainstreamie z dobrym jakościowo podcastem, dający informacje oparte na nauce i metaanalizach naukowych. I również jest on konfrontowany przez różnych naukowców ze wszystkich dziedzin, tak żeby nie gadał głupot, bo czasem zdarza mu się powiedzieć coś, co jest błędnego, ale na szczęście poprawia to w kolejnych odcinkach, także za to go cenię i ogólnie cieszę się, że jest, bo moje życie naprawdę dzięki niemu się sporo poprawiło, także jestem ciekawy waszej opinii. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego.